Samobieżne robotopająki na parę. Czołgi z gąsienicami z taśmociągów. John miał piękne steampunkowe sny w swoim steampunkowym latadle na orbicie Marsa, a potem obudził go jakiś hałas. Szybko odział się w swój cylinderek i gogle, czyli standardowy strój steampunkowego astronauty i udał się na inspekcję. W pracowni napotkał Johna. Uszanowanko, dzień doberek. Czyli samego siebie z przyszłości. Przyszło John, który będzie tu pełnił rolę samouczkową, więc nazwę go Johnołuczkiem, wyjawił Johnowi, że wkrótce wir tajemniczego eteru rozdupczy mu statek. Zgodnie z zasadą samospełniających się przepowiedni doszło do rozdupczenia. John w ostatniej chwili dotarł do kapsuły ratunkowej i spadł na powierzchnię Marsa, a wyposażenie jego pracowni wyrwane przez dziurę w kadłubie latadła rozsypało się po okolicznych pustkowiach. Przed Johnem czeka przygoda, praca konstruktora górnika i walka o przetrwanie na Marsie, którego mogliby sobie wyobrazić Herbert George Wells albo Juliusz Verne. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a w tym materiale opowiem wam, o co biega w grze Mechanic Miner, która wyszła we wczesnym dostępie na pecety Windowsowe. Mechanic Miner jest jedną z tych osobliwych produkcji, które mają ciekawy pomysł na siebie i realizują ten główny element zabawy całkiem nieźle, ale niestety wszystko dookoła prezentuje już dość nierówny poziom wykonania. Mimo to pograłem w to kilka godzin i uznałem, iż wam o tym opowiem. Oto więc jesteśmy sobie Johnem w cylindrze na Marsie i z pomocą Johna Uczka będziemy przemierzać jego powierzchnię oraz liczne kopalnie, zbierając zasoby, znajdując rozrzucone po Marsie sprzęty protagonisty i rozbudowując swój pojazd. I właśnie ów pojazd jest tu elementem kluczowym, bo to trochę jak budowanie domków w takiej terrarii, ale tutaj ów domek jest na kołach, gąsienicach, nóżkach lub balonach i jest sterowany fizyką. Początkowo będzie to buda na kółkach z silnikiem parowym połączonych taśmami z układem napędowym i wajchą sterowniczą. Później do tego dorzucimy zdalnie sterowaną kuszę, którą kablem podepniemy do wajchy i tak zagłębimy się do pierwszych kopalni, strzelając do różnych przeszkadzajek, zbierając kolejne zasoby, które przeanalizujemy w specjalnym analizatorze, pozyskując możliwość tworzenia większej liczby różnych podzespołów. To, jak działają tu te pojazdy, robi wrażenie i słusznie, bo to jest centralny element gry. Dwuwymiarowy model fizyczny radzi sobie bardzo dobrze, a sam wehikuł atakowany przez okoliczną faunę może się psuć, dziurawić i rozpadać na kawałki. I to, jak wymyślne rzeczy da się tu stworzyć, też robi wrażenie. Sam w kampanii nie dotarłem dostatecznie daleko, aby wybudować coś przedziwnego, ale w trybie kreacji można się łatwiej tym pobawić albo obejrzeć pojazdy stworzone przez twórców oraz innych graczy, którzy mogą je udostępniać w Steamowym warsztacie. Niestety rzecz ma sporo problemów. Oprawa audiowizualna należy do tych pomniejszych, ale cóż, siłą rzeczy rzuca się w oczy i uszy.
Nie mam nic przeciwko pixelartowej grafice, nawet ją lubię, jeśli jest dobrze zrobiona, ale tu nie jest. Część elementów wygląda całkiem dobrze, a inne są w najlepszym razie bardzo tandetne. Bolesny jest brak spójności, bo niektóre graficzki są pixelartowe, a część, na przykład koła, to obiekty jakby wyjęte z innej gry, pozbawione widocznych pikseli i to wszystko zwyczajnie do siebie nie pasuje. Lokalna fauna też nie jest zbyt ładna, ale najgorzej prezentuje się teren wyglądający jak coś namazanego w Paincie przez szympansa. Ale co osobliwe, miejscami czuć tu jakiś zamysł, na przykład oświetlenie w jaskiniach symulowane jest rozproszeniem pikseli, a nie zwykłą gradacją jasności i to wygląda nawet fajnie. Mam nadzieję, że aktualny wygląd gry wynika z tego, że to wczesna jej wersja. Same postępy też są sztucznie spowalniane, bo analizowanie nowych minerałów niby dodaje do naszego zasobnika projektów kolejne urządzenia, ale musimy jeszcze nabić kilka poziomów postaci, zabijając faunę, aby móc odblokować te nowe podzespoły. I to dzieje się potwornie wolno, hamując postępy i wymuszając grindowanie, co nie jest zbyt fajne. Niestety większym problemem jest niewygodny interfejs, bo o ile samo tworzenie i sklejanie ze sobą podzespołów działa całkiem dobrze, to już wszelkie próby modyfikowania, rozdzielania i przebudowywania pojazdów wywoływały we mnie chęć walenia głową w cylindrze o ścianę. Siadanie za sterami pojazdu, samej kuszy lub innego elementu zamontowanego na naszym wehikule też działa osobliwie, bo można przypadkiem zająć miejsce celowniczego tak, iż John przeteleportuje się z wnętrza pojazdu na zewnątrz, a wybór docelowego sprzętu do aktywowania działa dość chaotycznie. No i oczywiście, jak to w grach z fizyką bywa, potykamy się tu co chwila o własne nogi. Gra wysłała mnie w pewnym momencie do głębokiej jaskini, w której na niższe poziomy zeskakujemy z pewnej wysokości. Ale w jednej z odnóg napotkałem coś, na co nie byłem gotowy, więc musiałem zawrócić. Pojawił się problem, bo trzeba było jakoś wciągnąć pojazd na wyższy poziom i do tego wykorzystałem specjalną wyrzutnię kotwiczek. Z trudem, ale udało się na pierwszej półce. Niestety gdzieś po drodze skończył mi się bakelit używany do tworzenia przewodów, więc nie mogłem tylnej kuszy podpiąć do systemu sterującego, czyli centralnej wajchy. Z tego powodu musiałem wyskakiwać z pojazdu i ręcznie sterować ostrzałem, jeśli po lewej stronie pojawił się jakiś wróg. A pojawiał się. A potem, podczas podciągania się na kolejną półkę i farmienia zasobów z sufitu, pojawiło się jakieś podłe latadło i odgryzło mi wyrzutnię kotwiczek. Pojazd spadł prosto w objęcia niemilca na dole i tu moja cierpliwość do tej gry się skończyła. I oto jest ów wczesny Mechanic Miner. Gra z fajnym pomysłem, który działa, ale dość topornym interfejsem, nierówną oprawą i typowymi upierdliwościami survivalowych sandboxów. Do ideału temu daleko, polecić bez zastrzeżeń się nie da, ale mimo wszystko sądzę, że to ciekawa produkcja i może kogoś z was zainteresuje. A jeśli tak, to życzę udanego fedrowania marsjańskich kopalni na pokładzie waszego samojezdnego amfibiolotu. Game on! Dzięki za oglądanie i dziękuję za wsparcie patronów. I cóż to za niewinnie wyglądające paszcze na moczarach? Oj, tego to się nie spodziewałem.